Cześć widzowie, mam nadzieję, że się dobrze macie. Brzmisz jak nie ty, no niestety, tak to jest, jak choroba zaburza, <clears throat> co zaburza krtań. Dziękuję ci ślicznie, Solek. Właśnie podniosłeś moje zdrowie o 1%. Tak to działa. PogChamp dla widza. <laughs> Tak, to mój kolega prowadzi streama i gada. To nie ja, to nie jestem, ja nie jestem Piotrek. Ja jestem Bogumił Maciejczak. Albert wyjechał, wyleciał do Stanów zarobić na chleb. Ej widzowie, jestem sfrustrowany. Powiem wam. Dzisiaj się dowiedziałem jednej rzeczy, a mianowicie dostałem pewną ofertę i jestem giga podekscytowany i chciałbym wam o niej odpowiedzieć, ale na razie nie mogę. Więc mogę wam tylko powiedzieć, że coś niedługo ekscytującego bardzo dla mnie się będzie działo. <laughs> Ale nie mogę wam jeszcze powiedzieć co. Napisałem o tym Owiemu, że coś, napisałem, że tam coś bym ci powiedział, ale nie mogę ci powiedzieć. I mi powiedział, że życzy mi, abym nadepnął na Lego. <laughs> Ej, a wiecie co ostatnio przeczytałem? Mega pojebaną rzecz. Czajcie, że Doge, czyli psinka Kabosu, to jest najstarsza udokumentowana Shiba na planecie? Że Doge Kabosu musi być jakimś psim wybrańcem. Tam żyje już chyba, nie wiem, z 18 lat czy coś takiego. Więcej niż jakakolwiek Shiba na planecie. Czyli nie dość, że jest najbardziej ikonicznym psem, jaki kiedykolwiek powstał, to jeszcze jest nieśmiertelnym psem. Dosłownie i w przenośni. Dobra, zróbcie z tego klipa. Muszę pochwalić Diablo 4. Gra wyczuła, że mam disconnecta i zużyło mi zwój ucieczki i mnie przetepało do miasta na 1 HP, bo gracz wyczuła, że byłem na disconneccie. Dobra, ciekawe rozwiązanie. Ty, a ja mam pancerza za mało teraz. Co ty gadasz, że ja mam tak mało pancerza? Dlatego ja czasem takie hity dostanę. Dobra, to wiem, czemu mam tak mało pancerza, bo nie ogarnąłem. Musiałem gdzieś się pozbyć tego przepotężnego legendarki na dodatkowy pancerz. Zaraz ją gdzieś dodam. Na zbroi może. Nie, na spodniach! Co to ja mam za gówno na spodniach? Dawaj, dawaj, zmieniamy. No i teraz mam kapa pancerza. No i jest elegancko. Ej, to jest broken. Ej, tym naznaczeniem to oni są pijani w Blizzardzie. Jednym legendarnym powerem można dostać 10k pancerza, a kap pancerza, powyżej którego nie potrzebujesz więcej, to 9200. Rozumiecie, że jeden legendarny power może ci dać więcej niż 100% potrzebnego pancerza na całą grę? Jest bez sensu. To nie ma żadnego sensu. Dobra, idę na tego World Bossa chyba, nie? Żeby zdążyć. Gdzie on jest? Tutaj. Tak, custom. Mówili o tym na Campfire czacie ostatnim, przed wypuszczeniem tego sezonu, że jakby uprościli, jak to jest z tym armorem, że na każdym levelu, znaczy no, że już nie potrzebujesz nigdy więcej niż 9200 armora. Ja i edukacyjnie ogrywam Luxonek, żeby mu zrobić fajną recenzję.
Okej. Ty, padł tu ktoś! <laughs> Ktoś tu padł! <laughs> Ale jaja. Plam, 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 plam. Ja się niczego nie boję, custom. Chyba że pająków, bo to są straszne skurwiele. No i przeraża mnie fakt, że zjadam ich 60 dziennie w trakcie spania. Dobra.
Potrzebuję czasu, żeby to przygotować.
Potrzebuję czasu.
Potrzebuję czasu, żeby to przygotować.
Dobra. Strasznie powoli idzie, nie? Brakuje tu jakiegoś kozaka, który by zburstował.
Dobra, zaraz stuna będzie miał. No i to jego koniec. Chyba. Cieszę się, że tu przyszedłem, bo mogłem zobaczyć, jak jeden z graczy pada. <laughs> Co by Blizzard musiał zrobić, żeby ta gra była warta grania na dłuższą metę? Zrobić jeszcze jeden rework itemów, ale tym razem fajnie jakby nadali jakąś funkcję itemom białym, niebieskim i żółtym, bo obecnie w grze istnieją 5 tierów przedmiotów, z czego pierwsze 3 tiery przestają mieć znaczenie po 10 minutach gry. Już nigdy w życiu ich nie podniesiesz ani razu. Chyba że przez pomyłkę. Zreworkować cały system paragonów. System paragonów jest najbardziej chujowym systemem rozwoju postaci jakimkolwiek RPG-u. To na pewno na pierwsze bym zrobił te dwie rzeczy. A skill tree? Znaczy wiesz, skill tree jest słabe, ale teoretycznie no, na przykład zreworkowane drzewko paragonów mogłoby pełnić funkcję takiej dobudówki do drzewka umiejętności. Dobra, to chyba tego Zira spróbujemy nakopać. Nie stać w krwi. Dobra. Nie stać pod mordą. Czemu pod mordą, nie? Udręczony władca Zir potrzebuje jakichś styksowych kamieni, które są z czego? Z głębin dołów, czyli z pitów. Dobra. Okej.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Nie jestem jeszcze gotowa. Ale upierdliwa ta walka na mele, powiem wam. Bo muszę go z tej krwi wyjmować cały czas.
Potrzebuję czasu, żeby to przygotować.
Dobra. Nie wiem, jak te kule krwi latające działają, szczerze.
Potrzebuję czasu, żeby to przygotować.
Czy ja mam jakieś popować, czy nie? Ja to po prostu omijam całkowicie. Cześć Smyro Live, siemaneczko. Witam cię, Smyro Live. Okej. Okej, słuchajcie. Miałem jedną wejściówkę i co mogę powiedzieć o bossie? Trochę upierdliwy na mele, ale wydawał się bardzo niegroźny. No i niestety nie dropnął mi tego, czego potrzebowałem, no ale miałem tylko jedną próbę miałem, więc to nic dziwnego. Czy są w stanie odratować Diablo 4? Powiem ci, co mi się wydaje. To są moje oczekiwania. To nie jest prawda objawiona, ale to są moje oczekiwania. Że zobaczyli, że ludziom się spodobało to, co zrobili teraz, czyli zrobienie z tej gry Diablo 3 2.0 i po prostu będą szli w tę stronę. Dosłownie nie zdziwiłoby mnie, jakby kiedyś dodali sety. Więc teraz pytanie, czy lubisz i doceniasz Diablo 4? Idę zostać piciarzem. Aktywator portalu. Zobaczmy. Mogę pit numer 1 dupnąć. Obducyt. Mój pierwszy pit. Au, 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 au. Trochę lepiej kikak niż wczoraj.
Ty, na tych pitach moby są z milion razy tankowniejsze niż na Nightmare Dungeonie. A nie, nie, tylko przez chwilę się tak wydawało. Nie wiem, może była jakaś aura czy coś w Kiwie. O. Tu chyba bosik ten będzie. No i cyk, mamy jakieś schematy, odblokowaliśmy. Zobaczmy, tu pewnie by były te rzeczy. Obducydy dostałem. Dobra, to idźmy do Kowala i zobaczmy, bo to u Kowala pewnie wszystko będzie. Dawaj mi Kowala. Kowalu!
Pozdrawiam.
Pozdrawiam. Wybierz zahartowany starożytny przedmiot lub starożytny przedmiot. Okej, no to dajmy, że tu chcę zwiększyć. A czemu chciałbym resetować rangi doskonalenia? Czemu kiedykolwiek chciałbym to resetować? No i co? Dodaliśmy sobie więcej życia, kryta, szybkości, damage'a, redukcji zasobów. Giga strong. Oj, mogę od razu rangę czwartą. Dobra, spróbujmy. Aha, Pietra, zrozumiem. Okej, dzięki. Słyszałem, że ktoś mówił, że od pita 60 się zaczynają problemy. Czyli to działa jakoś tak, ale to jakoś tak działa, że na przykład, nie wiem, tam co 20 pitów czy coś masz jakiegoś bossa, którego musisz zbić, czy o co chodzi? Czy po prostu skalowanie przy 60 się zrobi takie jakieś problematyczne? Powiem wam, widzowie, że sam system tych pitów, wydaje mi się, że wiecie, co jest jego największym problemem, że fakt, że ten system pitów istnieje obok systemu Nightmare Dungeonów, jest bez sensu dla mnie.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Mam takie wrażenie, że robiąc jedno i drugie, czuję, że jakbym robił praktycznie to samo. W dużej mierze dlatego, bo walczysz z tymi samymi bossami i na tych samych tilesetach. Czyli sam system jest akceptowalny, jak na Diablo 4, tylko to jest dosłownie to, co już było. To jest sprzedawanie graczom tego samego, dokładnie tego samego, jako nowy content. Jakby się nad tym zastanowić, to jest kurwa genialne, widzowie. Te same bossy i te same tilesety. I mówisz, patrzcie, dodaliśmy nowy content. Zajebiste, ale Blizzard to są mądre chłopaki jednak.
Potrzebuję czasu.
A co tam mam pokazane, że 3 czegoś? Tu mam czegoś 3? Odłamek runiczny. Tu mam 4 tego, tutaj 3. Aha, że ja mam tego 4, a pójście na to kosztuje 3. No rozumiem. A skąd to zdobywam? W skrzynkach szeptów, w piekielnym przypływie i z wydarzeń legionowych i w podziemiach koszmarów. Rozumiem. To tyle, jeśli chodzi o pity, bo nie mogę już więcej zrobić. Muszę wyfarmić więcej odłamków runicznych. Najgorszym elementem gry obecnie jest low level experience, tak do 70 levela jest giga nuda. Ale z drugiej strony bardzo szybko wbijasz ten 70, tak parę godzin. Powiedz o ciekawych zajęciach na 70+. Nie mówię, że są jakieś szczególnie ciekawe, ale no przestajesz robić wtedy tylko Helltide w kółko, a zaczynasz robić dungeonki i chwilę później pity.
Nie jestem jeszcze gotowa.
No i to jest trochę, trochę lepsza zabawa. Generalnie nadal jest trochę takich giga wkurzających dungeonów, gdzie masz takie questy irytujące, ale te dungeony ewidentnie uległy poprawie. W sensie nie są tak pierdolnięte i zjebane jak na premierę.
Potrzebuję czasu, żeby...
Dobra, a czym się odpala Duriela? Widzowie, Duriel to jest co? Czym się Duriel odpala? Dwa razy na Zira, dwa razy na Grzegorza. Dobra. A Grzegorz to... A jak się idzie na Grzegorza? Stal. Ej, do tej stali mam dużo, 31. Na Varshana. Na Varshana to jest chyba ten set był, nie? Czy coś takiego. Coś jeszcze? Te trzy rzeczy i tyle? Serce. Plugawe serce? Tak? To? Dobra. Dobra, to dawajcie tego Grzegorza, se dupnijmy. Najłatwiejszy boss w grze. Okej, okej. No, ale chłop buły dostaje.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Okej, wyzeruj. Wyzeruj. Nie wiem. Ten, kto wymyślił ten system, był geniuszem. Dosłownie. Zajebisty system. Że się totalnie nie opłaca bossów robić, chyba że robisz je w pełnym party. Wow. Wyzeruj. Dobra, to tyle, jeśli chodzi o Grigory. Ingolit jest od 20 czy do 2.1? A, trochę więcej jeszcze chyba, okej. Faktycznie trochę więcej. Ja to czuję, że ryzykuję. Puszując teraz te doły. Aż sobie odpalę jakiś defensywny. Dawajcie na max health. O Jezus, ale dupło. Nie wiem, widzę, czy ja powinienem robić takie depsy. Aż zrezygnuję z części obrażeń na rzecz dodatkowego defa. Aha, nie mogę. Nie mogę w trakcie pita. Okej. Nie wiem, czy to tak wygląda, ale powiem szczerze, bardzo metodycznego i ostrożnego grania wymaga ode mnie ten level pitów. Bardzo łatwo jest mi tutaj zginąć. O, teraz nie, bo znalazłem kapliczkę ochrony, co mi daje na chwilę niezniszczalność. To spróbujmy to wykorzystać, burstując wszystkich. Nie robię więcej tych dwujedynek, powiem wam. Skończę tą. Na razie odpuszczam ten content, bo jest zbyt ripy. Bardzo łatwo mi tu zginąć.
No i tu jeszcze farmię takie macy do ulepszania obecnych itemów. Okej. Dobra, zobaczmy już, czy mogę zrobić czwarty tier doskonalenia na pierścieniu. Mogę. I uwaga, co mi ulepszę? Chciałbym generowanie zasobów albo redukcję odnowienia. O, generowanie zasobów mi zboostowało. Raz bardzo dużo generuje zasobów, holy shit. A tu dałem doskonalenie już? Nie. To dawaj, raz dupniemy. Nie wiem, nie czuję się gotowy tym buildem na puszowanie pitów dalej. Wydaje mi się, że jest too hard. Może trochę niższe po prostu będę robił. Zamiast 20 to zrobię na przykład dziesiątki. I też powinno być ok. Srokens, jak ja to zobaczyłem, te zmiany do Diablo 2, to ja tak skisłem. Ja mówiłem o tym wcześniej, widzowie, ale mogę wam powiedzieć jeszcze raz, bo to było giga śmieszne. Oglądałem filmik, jak Nadine streamował i nagle Blizzard rzucił patch notesy do nowego sezonu Diablo 2. I Nadine podjarany mówi: dobra, widzowie, patrzymy, nie? Przeczytamy sobie, zaraz wezmę tutaj kieliszek winka i sobie przeczytamy wszystkie patch notesy, nie? Zobaczymy, co tam Blizzard przygotował dla nas. Takie podpogadał za 2 minuty, żeby wprowadzić ludzi. Zeskrolował w dół. Okazało się, że całe patch notesy to jedno zdanie. Dosłownie, to nie jest hiperbola. Jedno zdanie. Całe patch notesy składały się z jednego zdania. Całe patch notesy brzmiały tak. Od teraz gracze z Korei mogą grać od 19 roku życia, czy coś takiego. Mówisz Rotary? Nawet jednego? No to wychodzi na to, że upgrade'ik. To spoczko. No, ja wcześniej Kai Cenata kojarzyłem tylko z tego, że tam został zatrzymany chyba, bo rozdawał w Nowym Jorku na ulicy PlayStation czy coś i zebrało się tyle ludzi, że to było jakieś nielegalne zgromadzenie i ktoś tam podpalił auto czy coś. Ale ostatnio Kai Cenat to się okazało, że gość to jest, <coughs> że to jest gość, który mi zaimponował. Nigdy w życiu nie grał w Soulsy i chwycił Elden Ringa jako swoje pierwsze Soulsy. W ogóle nie szukał żadnych informacji z neta, w ogóle nie brał żadnych podpowiedzi z czatu. Jako first time Soulsiarz, zero podpowiedzi, rzucił się na Elden Ringa i zrobił stream, w trakcie jednego streama przejść całą grę. I nie wiem, ile dni mu to zajęło, ale no gość już tak był zrujnowany psychicznie w te ostatnie dni, że to był wrak człowieka, ale mimo tego, że był wrakiem człowieka, to nie poddawał się i cały czas cisnął. Cały dzień w dzień, dzień w dzień w dzień. I tam jak już na Maleni spędził, z tego co kojarzę, ponad 24 godziny prób. Chłop ponad 24 próbował bezskutecznie jednego bossa w kółko. Tam się popłakał w pewnym momencie już tak totalny wrak, ale mimo tego pchał dalej. No, powiem wam, że nie, bez summonów. Na uczciwie to grał. Dosłownie chłop, no nie byłem Jakoś nie oglądałem go nigdy, ale zdobył mój szacunek całym tym wydarzeniem. World Boss zaraz. A kurde, czekaj. Dobra, jest git, zdążyliśmy. Na luzie. <coughs> Mhm. Na softcore padł 2 sekundy. No tu podejrzewam, nas jest mniej. Ludzie mają bardziej defensywne buildy. I pewnie jest mniej setnych. XD. Mogłem się spóźnić. <laughs> No faktycznie powoli spada. Dzisiaj chyba nawet, dzisiaj albo wczoraj nawet ktoś umarł na World Bossie. To giga śmieszne było. Beka z chłopa. On to zaraz eksploduje, nie? Nie wiem, ile to bije, ale nie lubię stać w eksplozjach. Zły nawyk. Okej. O, mam jeden pokruszony pryzmat. Dobra.